Kochani, dzisiaj robimy pulled porka i jak wiecie, przygotowanie pulled porka trwa wiele, wiele godzin. Ale czy na pewno? Ja Wam pokażę patent, jak przygotować pulled porka na grillu, ale dosłownie w kilka godzin. Zaczynamy. Ale zaczynamy od przygotowania mięsa. Jak zrobić takiego klasycznego pulled porka z łopatki wieprzowej, macie link w rogu ekranu, a my dzisiaj zrobimy sobie szybkiego pulled porka z karkówki. Karkówka ma inną strukturę mięśni, karkówka też dużo szybciej się zrobi do takiego pulled porka, więc to jest tajemnica numer jeden. Ale zaczynamy od przyprawienia karkówki. Oczywiście najpierw potrzebujemy odrobiny musztardy, żeby rozsmarować ją na karkówce, żeby mieć klej do przypraw. No i teraz przyprawy. Jeżeli oczywiście chcecie sobie zrobić swoją autorską albo moją autorską mieszankę przypraw, to w opisie macie pomysł na taką przyprawę. Ja użyję dzisiaj Killer Hawks Hot Barbecue Rub. Ona jest trochę słodka, lekko pikantna. Jak będziecie robić swoją mieszankę przypraw, pamiętajcie o tym, że tu nie działamy bardzo wysoką temperaturą, więc ona... Ło, ale to dobre. Więc ona powinna być lekko słodkawa, bo ten cukier nam się nie spali, a to będzie mega przyjemne w takim właśnie przygotowaniu w temperaturze mniej więcej sto sześćdziesiąt stopni. Zasypuję tą karkówę w całości mieszanką pewnego otyłego dżentelmena ze Stanów, Malcolma Reeda.
Hey, I'm Malcolm Reed, and this is How to Barbecue Right.
I za chwilę wrzucamy ją na grill. To danie to jest w ogóle hit naszej Akademii Wyższej Szkoły Grilla. O tych akademiach możecie się więcej dowiedzieć na stronie grill bastards kropka p l. Co prawda robiliśmy tego pulled porka w tacosach, a dzisiaj sobie zrobimy w bułce, ale metoda przygotowania mięsa jest dokładnie tak sama, zainspirowana kuchnią meksykańską. Ale najważniejsze, żeby upiec najpierw to mięso i upewnić się, że złapie dużo dymu. Więc zaczynamy od zgrillowania tego na grillu węglowym. No i teraz uwaga, mam tutaj rozpalone już dwie trzecie komina, czyli to nam da mniej więcej temperaturę około stu sześćdziesięciu stopni, jak już Wam mówiłem nieraz. Nie jest to low and slow, ale jest to w zupełności wystarczająca temperatura do przygotowania tego pulled porka. Przesypujemy brykiet do koszy, rozsuwam kosze na boki. Nie potrzebujemy dzisiaj bezpośredniego uderzenia ciepła, tylko temperaturę pośrednią. Więc układam jeszcze dwie tacki tutaj między koszami. Po pierwsze musimy wlać do nich wodę, po drugie chcemy zebrać cały ten dobry towar, który się wytopi z tej karkówki, bo dodamy to potem do naszego consommé. I oczywiście dokładam jeszcze dwa drewienka na brykiety, żeby mieć mnóstwo dymu i mnóstwo koloru. To jest ważne. No i oczywiście do tego wszystkiego potrzebny jest ruszt i układamy karkówkę na ruszcie. A do karkówki dorzucam jeszcze dwa pomidory. Pomidorki trzeba dobrze posmarować olejem, bo one wtedy złapią więcej dymu. Układamy je też na ruszcie, ale już w ogóle z dala od żaru. Zamykamy grill. Myślę, że teraz mamy przynajmniej dwie godziny, aż te pomidory się podwędzą, a karkówka złapie ładny kolor. No i tak to wygląda mniej więcej po dwóch godzinkach w stu sześćdziesięciu stopniach. Wygląda zupełnie spoko. Już Wam pokazuję, co robimy z tym dalej. Najpierw posiekajmy sobie kilka rzeczy do tej karkówki. Cebulę kroję w pióra i kilka ząbków czosnku.
A do tego trzeba od razu przekroić sobie kilka pomarańczek. Pomarańcze pokrojone i teraz uwaga, zdejmujemy karkówę. To nie ma znaczenia, ile ona ma stopni w środku tak naprawdę. Tutaj bardziej oceniamy kolor tej karkówki. Wiadomo, że w okolicach sześćdziesięciu ośmiu stopni ona jest już zrobiona, także możemy ją jeść, ale nam zależy na tym, żeby ta karkówka się rozpadała, więc jeszcze z tym kolorem będziemy ją musieli trochę dojechać. Widzicie, pomidorki są tu, o Jezu, aż ich nie będę ruszał, bo one się całe rozpadają. Za chwilę jeszcze coś z nimi zrobimy. Wyjmuję teraz ten środek, bo nie będzie nam potrzebny. I teraz mega ważna rzecz, ten towar tutaj jest drogocenny, więc nie możemy go stracić. Odkładamy te tacki też tutaj sobie na grilla. No i teraz uwaga, zsuwamy kosze na środek. Musimy dorzucić trochę węgla, bo ten brykiet się już wypalił, a tutaj chcemy, żeby szybko temperatura skoczyła. I wstawiamy Dutch oven albo jakiekolwiek inne naczynie żaroodporne, żeby się grzał. Dutch oven jest już trochę nagrzany, więc teraz możemy zacząć coś, co się nazywa consommé, o czym możecie więcej usłyszeć w filmiku, który jest nade mną. Jest to w meksykańskim stylu, to nie jest z kuchni francuskiej, to jest meksykański rodzaj towaru, w którym gotujemy mięso i ono się tam wytapia i robi się z tego pyszny sos. Więc consommé zaczynam od wlania odrobiny oleju do woka. Wok jest nagrzany, wrzucamy całą cebulę do środka. A teraz trochę czosnku. I teraz przesmażmy to przez chwilę. I teraz zaczynamy budować smak tego dania. Najpierw odrobina gaśnicy, czyli alkohol. Dzisiaj użyję sake. To może być jakikolwiek inny alkohol, może być bourbon, może być rum, nie ma problemu. To jest wszystko pyszne i to ma wszystko pyszne aromaty. Tylko zależy, w jaką stronę z całym daniem lecimy. Ja lecę w lekko azjatycko-amerykańsko-południowiecką.
To jest, to, to, to na Tego- chleb się zarabią. No.
Czy jakoś tak. Dodaję do tego też towar, który się wytopił z tej karkówy. Budujemy smak dalej. Pamiętacie, jak skomponować idealny smak. Wszystko musi być odrobinę słodkie, odrobinę słone, odrobinę kwaśne i musi być mnóstwo smaku umami. Podstawowym składnikiem umami to jest tutaj oczywiście alkohol i ten towar, który już wlałem, ale pomidory to jest również fantastyczny nośnik smaku umami. One się tutaj już prawie rozpadają. Dodaję pomidory do consommé. Ale to pięknie pachnie, po prostu czuję zapach podwędzonych pomidorów w powietrzu. Tu będzie po prostu bomba umami. To już wygląda cudownie. Teraz potrzebujemy trochę słodko-kwaśnego smaku, który uzyskamy dzięki pomarańczom. Pomarańcze to jest bardzo popularny składnik właśnie w kuchni meksykańskiej czy południowoamerykańskiej. Cytrusy pojawiają się praktycznie wszędzie. I takie pomarańcze do tego consommé to jest po prostu mistrzostwo świata. To pachnie, jakby wymieszać dwa drinki. Bloody Mary z podwędzonych pomidorów Z tak zwanym screwdriverem, czyli wódką z sokiem pomarańczowym. I teraz coś słonego. Nie ma nic lepszego na świecie, jeżeli chodzi o słony składnik, od sosu rybnego. To jest piękna fuzja kuchni azjatyckiej z meksykańską. Sos rybny, a do tego ocet ryżowy jako nośnik kwaśnego smaku, a do tego coś pikantnego, co również jest lekko kwaśne, czyli tabasco. Ja lubię całkiem sporo, wy możecie dodać ile chcecie, ale nie musicie tego w ogóle dodawać, jeżeli nie lubicie. I teraz mamy już gotowe consommé. I teraz do tego towaru wkładamy tą całą karkówę. Przykrywamy to przykrywką i zostawiamy przynajmniej na godzinkę do kolejnego zczekowania, co się dzieje. Ciemno się zrobiło. No trochę czasu minęło, mówiąc szczerze. Nie były to dwie godzinki. Trochę mieliśmy problemów technicznych, trochę innych filmów do zrobienia, ale słuchajcie, mięso już na pewno się rozpada, już też odpoczęło. Wygląda po prostu jak milion dolarów. Rzucę sobie jeszcze dwie bułeczki tutaj dookoła, żeby się podgrzewały i zaczynamy szarpanie tego mięsa. No to możemy zacząć szarpać tą świnię. Uuu, panie, to wygląda jak milion dolarów. Mmm, zgłodniałem. I ten sos, jaki gęsty się zrobił, jaki pyszny barbek. No to wygląda po prostu bosko. Jeszcze możemy tego spróbować. Mega. Mówiąc szczerze, tu nie ma wielkiej różnicy pomiędzy takim dwunastogodzinnym. No może byłoby więcej podwędzonego aromatu, ale to jest wciąż pyszne. I tak naprawdę przygotowanie tego trwa około trzech czterech godzin. Myślę, że dwie godziny pieczenia z podwędzaniem, godzina do dwóch gotowania w tym consommé i macie gotowego pulled porka. Zaraz sobie zrobimy z niego kanapeczki, ale ja już z tego miejsca się żegnam. Trzymajcie się, cześć. Koniecznie spróbujcie tego w domu.